Nazywam się Wiesław Kozłowski. Prowadzę kanał na YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan. Tam przedstawiam o grupie przestępczej masonerii i ujawniam handel dziećmi, handel kobietami i organami, a także uczę głagolicy. Również jestem na TikToku i tam mam konto Głagolica 44 Znaki Boże. W tym filmie chciałem przetłumaczyć pewien tekst, który napisał człowiek, który się podaje za cesarza Lachii i że już jest cesarzem Lachii, że Polska już nie istnieje, jest cesarzem Lachii. Jest to Piotr Wielki. Straszy ludzi, znaczy chodzi o to, że naciąga po prostu na pieniądze, no bo wszystkie filmy na TikToku, które są jakieś właśnie sensacyjne, jakieś takie właśnie, że coś się stanie albo coś, no to mają duże oglądalność i ma tych widzów właśnie i ja po prostu skomentowałem to, żeby zaprzestał po prostu straszenia ludzi, bo tłumaczę, że właśnie wszystko, co jakieś plany masonerii, które chcą, żeby się zrealizowały, musimy my ludzie z duszą urzeczywistnić. Czyli po prostu no, straszenie ludzi, jeśli ktoś na przykład on podaje jakieś tam sensacyjne, że niby ma jakieś sensacyjne wieści, że jacyś Ukraińcy mają się przebrać za Rosjan i mają strzelać do Polaków i z tego się zrobi wojna i pokazuje gdzieś tam, że u jakiejś wróżki wahadełkiem zapłacił za taką wróżbę, jakieś różyczkę czy coś, bo tam jakieś gifty na TikToku i że ona mu tam potwierdziła tak i pokazuje taki filmik, że wróżka i on twierdzi, że właśnie takie coś będzie. No to jak ludzie uwierzą w takie po prostu coś, no to wtedy po prostu może być coś takiego, że jeśli wiele tysięcy ludzi na przykład by poszło z strachem i może się faktycznie takie coś zwizualizować. No oczywiście no to chodzi o miliony Polaków, no ale to jest niebezpieczne. W ogóle powinniśmy, znaczy na początku myślałem, że to gościu robi po prostu tylko dla kasy, a teraz już po tym, co dowiedziałem się, no to mi się wydaje, że po prostu jest osobą podstawioną. No i też już teraz mam wrażenie, że jest opętany, bo dlaczego tak twierdzę? Ponieważ dowiedziałem się od ludzi, bo on tam właśnie każe ludziom wyrabiać jakieś dowody, że jest się istotą żywą i podpisywać krwią. Słuchajcie, możecie się śmiać z tego, możecie się nie śmiać, ale powiem wam jedno, że jeśli ktoś podpisuje cokolwiek komuś krwią, No to jest cyrograf. Ludzie ci, co po prostu wierzą mu w te bzdury, to po prostu mówią, że dlatego jest podpis krwią, żeby potwierdzić, że jest się istotą żywą. My nic nie musimy nikomu potwierdzać. Podpisywanie krwią od dawien dawien oznaczało cyrograf. Oczywiście da się ściągnąć głagolicą, ale trzeba się najpierw po prostu obudzić. Więc ja na razie pokazuję ten filmik, bo ja się po prostu odezwałem. Powiedziałem, żeby zaprzestał po prostu takie coś. W momencie, gdy jeszcze chciał po prostu głagolicę użyć do swojej propagandy i do po prostu do naciągania ludzi. No ja się odezwałem, no i powiedziałem spokojnie, żeby po prostu zaprzestał to i nie promował głagolicy, ponieważ no bo nie chciałem, żeby promował, bo wiem, że po prostu i tak to za chwilę ujawni się, kim jest, tak z Potockim i z innymi, i po prostu i później ludzie będą kojarzyć z głagolicą jego. No i on teraz toczy ze mną wojnę, jakiś zablokował mnie i dostałem właśnie informację od ludzi, że napisał jakiś post głagolicą, bo mnie zablokował, nie widziałem. I właśnie chcę przetłumaczyć ten post. Tu jest właśnie ostrzeżenie i tu jest właśnie, że kanał Piotr Wielki i <clears throat> po pierwsze powiem, że no miałem trudności, miałem 20 minut, tłumaczyłem ten tekst, nawet mi się już nie chciało tego tłumaczyć, no bo wyjaśnię wam, o co chodzi. No bo ten człowiek w ogóle nie ma pojęcia ani o Lechii, ani o Głagolicy, więc po prostu no on to zrobił w programie jakimś. No są takie programy, co pisze się klawiaturą i wypisuje się Głagolica. Tyle, że on tutaj są większość liter w tym programie, to jest Głagolica kanciasta. Ja po prostu też głagolicę kanciastą znam, bo ja kompletowałem głagolicę w 2018 roku, od 2012 właściwie, ale od 2018 to już tak porządnie kompletowałem i właśnie w tamtym okresie to ja setki azbuk, które się różniły, bo chciałem wyselekcjonować, bo nie ma jednej azbuki, a Azbuka, która jest popularna i która działa, to jest azbuka tak zwana okrągła. A on po prostu tutaj głagolicę kanciastą, bo są trzy rodzaje. Okrągła, kanciasta i kursywna. I on po prostu tutaj napisał kanciastą. Znaczy w tym programie to jest w ogóle tak pomieszane, że większość bukw tu jest kanciastą, ale niektóre są tak jakby no w ogóle w kanciastej nie powinny występować, więc tutaj jest, no musiałem po prostu ustalać, co to może być za bukwa i no <laughs> miałem problem z tym, bo teraz powiększyłem i wam przetłumaczę to. Przetłumaczę tak, jak wygląda z oryginału. Ja już mam napisane, więc przetłumaczę. Ktokolwiek rzuci czary zniechęcenia jest dokładnie, zniechęcenia, no pewno chodzi zniechęcenia tworzenia kraju dobrobytu narodowego na Piotra, i tu jest dziwne, bo Lianie Wielkiego, którego naród wybrał na cesarza imperium narodów żywych, odzyskawszego Lachię, <clears throat> zemię, czytam jak to wychodzi, ojcystą, czyli pewno mu chodziło o ojczystą, przodków z rąk okupanta. Niech mu z powrotem w podwomej sile, czyli w podwójnej chyba sile, czar powróci i niech mu umniejsza dobrobyt życzywy, czyli życiowy chyba. Większość bukw w tym programie użyto z tego, bo ktoś, kto robił ten program, to też musiał być taki specjalista jak ten Piotr Wielki, car czy cesarz <laughs> od Głagolicy, no bo tutaj pomieszał, ale większość bukw jest z tej azbuki, to sobie możecie porównać ten tekst. To są takie właśnie programy, gdzie można napisać po polsku i wyjdzie głagolicą. Tylko on znalazł jakiś program i nie popatrzył w ogóle, że jest różna głagolica i taki wymyślił z tej kanciastej. No i oczywiście wybrał jeden z najgorszych, bo tak jak na przykład większość ludzi w Polsce zna głagolicę Mrozińskiego, no to interpretację właśnie Mrozińskiego, skompletowane bukwy, to by po prostu nie odczytali tego, co on tam napisał. A tutaj na przykład, jakbyście sobie sami chcieli pisać, no to nie ma takiego, żeby dokładnie jak moje, ale tutaj macie na przykład, tu jest dobry Latin Glagolitic Translator i właśnie, bo ja na przykład kompletowałem tak, żeby były jakby najbardziej powtarzalne bukwy, a w tym, co on tam programie, no to są po pierwsze z kanciastej pomieszane z okrągłą i najmniej występujące chyba niektóre są i trzeba się domyślać. A taki, kto w ogóle zna tylko jeden rodzaj Mrozińskiego czy mój, to po prostu nie miałby szans w ogóle przetłumaczyć tego.